Witam Państwa, nazywam się Michał Kędzia, reprezentuję firmę Activa i chciałbym zaprezentować grill Madera. Grill wykonaliśmy z wysokiej jakości stali, którą pokryliśmy lakierem żaroodpornym. Dodatkowe elementy w grillu zostały wykonane ze stali nierdzewnej. Sercem grilla są cztery niezależne palniki tubowe wykonane ze stali nierdzewnej oraz palnik boczny. Palnik boczny po złożeniu pełni również funkcję blatu roboczego. Jak przystało na grill tej klasy, wyposażyliśmy go zarówno w płytę, jak i ruszt żeliwny. Dodatkowym rusztem jest ruszt do podgrzewania potraw. Daje nam to bardzo szerokie spektrum przygotowania potraw, od delikatnych warzyw czy owoców morza po prawdziwe amerykańskie steki. Grill jest grillem solidnym, waży powyżej 40 kg, natomiast cztery jezdne kółka ułatwiają nam umieszczenie grilla we właściwym miejscu. Dla Państwa wygody dodaliśmy otwieracz, składaną półkę boczną oraz dodatkowe haki na akcesoria. W dolnej części grilla znajduje się gniazdo na butlę. Jest to gniazdo przystosowane do włożenia 11-kilogramowej butli dostępnej na prawie każdej stacji benzynowej. Na takim grillu można z powodzeniem przygotować imprezę dla kilkunastu osób. Grill wyposażony został również w wąż i reduktor, który ułatwi nam podłączenie do każdej butli gazowej dostępnej na stacjach benzynowych. Dziękuję i życzę udanego grillowania.